Witam, Piotr z tej strony. W tym wideo chciałem Wam z Wami porozmawiać krótko na temat zniesień Fibonacciego i jak one są wykorzystywane w tradingu. A zanim Wam pokażę, jak to, jak należy ich używać, jak korzystać z tego narzędzia, krótka dwa, trzy zdania na temat ciągu liczb Fibonacciego. Fibonacci to był włoski matematyk, który odkrył pewną zależność w ciągu liczb, zwany potem ciągiem liczb Fibonacciego. Jest to taki ciąg liczb, w których suma każdych dwóch kolejnych liczb równa się liczbie następnej. jeden plus jeden jest dwa, jeden plus dwa jest trzy, dwa plus trzy jest pięć i tak dalej do nieskończoności. A kolejna rzecz, rzecz, która występuje w tym ciągu liczb, to jest coś takiego, iż stosunek każdych dwóch kolejnych liczb jest w przybliżeniu równy zero przecinek sześćset osiemnaście. Tak, jeżeli podzielisz pięć przez osiem, to masz sześćset dwadzieścia pięć, osiem przez trzynaście, a zero przecinek sześćset piętnaście, to jest w okolicy zero przecinek sześćset osiemnaście. I kolejna rzecz, iż stosunek każdej liczby do liczby poprzedzającej wynosi jeden przecinek sześćset osiemnaście. Tak? Ten, ta, ten ciąg liczb jest matematyczną podstawą teorii fal Elliotta. Do teorii, teorii fal Elliotta też przejdziemy w pewnym z moich wideo, ale na tą chwilę to jest najważniejsze, co myślę, że powinieneś wiedzieć na temat ciągu liczb Fibonacciego, aby w ogóle rozumieć te, te zależności. Zawsze oczywiście można gdzieś coś wygooglować więcej, trochę postudiować więcej, zawsze można sobie poszerzyć wiedzę. Ok, teraz pokażę Wam, jak to korzystać z tego na wykresach.